Doogee DG550 to solidny phablet, którego tylny panel wykonany został z tworzywa sztucznego, powleczonego gumą. Materiał jest przyjemny w dotyku i co więcej sprawia, że urządzenie pewnie leży w dłoni. DG550 został wyposażony w 5,5-calowy wyświetlacz o rozdzielczości HD. Takowe połączenie przełożyło się na około 267 pikseli na cal. Matryca wykonana została w technologii IPS i cechuje się dobrymi kątami widzenia, a także niezłym odwzorowaniem kolorów. Model ten pracuje pod kontrolą systemu Android w wersji 4.4, który został wzbogacony o autorską nakładkę graficzną na interfejs użytkownika. Ta na szczęście została tak dopracowana, że korzystanie z DG550 jest przyjemnością. Podczas testów system pracował bardzo płynnie, dlatego też nie uświadczyłam jakichkolwiek spowolnień czy też zacięć, nie wspominając już o mimowolnych zamknięciach aplikacji czy restartach. Z przeglądarką internetową nie miałam żadnych problemów. Strony wczytywane były szybko, zaś nawigacja i skalowanie treści przebiegały płynnie. Z plikami w formacie PDF ważącymi około 100 MB urządzenie również radzi sobie dość dobrze. W kwestii wydajności Doogee DG550 nie zawodzi i tym samym umożliwia odtwarzanie filmów w wysokich rozdzielczościach. Oprócz tego pozwala na rozgrywkę przy bardziej wymagających grach, jak chociażby Asphalt 8, Dead Trigger 2 czy też Modern Combat 5. Zastosowany przez producenta 13-megapikselowy aparat również dobrze wypadł w testach, o czym świadczą przykładowe zdjęcia. Nagrania wideo cechują się podobną jakością. Biorąc pod uwagę cenę wynoszącą 729 zł, Doogee DG550 jest interesującą propozycją urządzenia z 5,5-calowym ekranem i podwójnym slotem kart SIM. Oczywiście ma swoje wady, jak chociażby przeciętny akumulator, czy też brak wsparcia dla darmowego internetu oferowanego przez Aero 2. Nie zmienia to jednak faktu, że posiada 16 GB pamięci wewnętrznej, 13-megapikselowy aparat i działa pod kontrolą Androida w wersji 4.4.